Witam serdecznie, zapraszam na specjalne majowe wydanie prognozy pogody. Cześć, Paulina Sobota. Niech pan zacznie, a my z nieskrywaną pogardą będziemy słuchać tego bełkotu. Zeus? Co kupiliśmy? Wszystko, co chcieliśmy. Jeśli będzie pan mówił dłużej niż piętnaście minut, obiecuję, że odgryzę sobie stopę z rozpaczy. Prosimy o szukanie schronienia w miejscach suchych, gdzie deszcz państwa nie dosięgnie. Parasole nic nie pomogą. Niech pan zostawi w takim razie materiały i już sobie pójdzie. Musimy to mieć. Co to jest? Nie ma co godać! Ostrzegamy przed korkami spowodowanymi licznymi karambolami. Mam lepszy pomysł. Cała wzgarda po mojej stronie.
A teraz wynocha.
Jak on tu zaraz nie przyjdzie, to mu nogi z dupy powyrywam. Nie zmokniesz, nie zginiesz. Powodzenia.